Witam Państwa w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rayman 3 Hoodlum Havoc. Widzicie, Rayman w krainie żywych i umarłych. I pierwsza klatka do rozbicia.
L. L.
Jako, że nie będę zbierać te, jak widzicie, jest tu pełno tych nagród. A, kurczę, jeszcze uzdrowię się.
L.
No.
Lecę, zaniosę dziadka na basen.
A, wiedziałem. Teraz będziemy podwójnie zbierać punkty. Gdzie ta biksa? A, tu jest. A, za późno. Chciałem jeszcze w kombosie to dać. No dobrze, idziemy dalej. Excellent!
L. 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 L.
Jak słyszycie, ktoś woła na pomoc. I teraz, gdzie musimy lecieć? Aha, tam. Gdzie musimy strzelić raczej, a nie lecieć.
L.
No i szybko idzie tym razem walenie klatek.
O, lecę. Trzeba wyczesać szynszyla.
Aha, to jest ten helikopter.
Nie możecie mnie przetrzymywać wbrew mojej woli! Nie macie prawa! Chcę rozmawiać z adwokatem!
Chciałbyś. Aha. I dla niewtajemniczonych? A nie. Jeszcze musimy... Nie. Co ja to robię właściwie?
L.
Patrzcie. Jeszcze trochę pamiętam, jak ja grałem swego czasu. A kurczę, to nie tutaj. Chwila. A, tutaj, tutaj. Jeśli ja zamachnąłeś. No.
Lecę, jakby co, jestem u Joli.
I widzicie, nam dał czerwoną puszkę. No dobrze.
Światło! Widzę światło! To chyba wyjście! Zaraz. W sumie to może tu zostanę.
Ta kamera niekiedy źle śmiga. Teraz będzie... No i prawie 900 punktów mamy w kombosie. Coś tu jeszcze jest? A, nic nie widzę. Tak sobie teraz postrzelamy w bok. A, co? Jeszcze raz. <laughs> No i teraz jakiś podziemny ten. I idziemy do kolejnej a, kurczę. No. No. Tu jeszcze jest. Tu, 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 tu. No i prawie 2000 punktów kombosu poszło. Gdzie ta bańka? Sierżant?
Mobilny Mroklum, o ja cię. No chodź tu. Tego trzeba walić od boku. Aha. No. Jeszcze jedna klatka, już mamy kolejny.
Lecę. Będę rzeźbić w marchwi.
Markwi? A ten co tam daje? Gdzie? Aha, tutaj on da. O, wyścig! Chodź to. Jep. Gdzie ten but? O, a to niezbyt dobry. No dobrze, tak, tak. I teraz szybko tam.
Wybaczcie, chłopaki, musiałem trochę przewietrzyć.
No. No i oto koniec poziomu. Wynik poziomu 80%, czyli na pewno jeszcze jakiś zapomniałem. Skrypty może jeszcze jedno. Nic na to nie poradzę. Co, jakaś baza mroklumów, czy co? Nawet ja już tą bazę nawet pamiętam z dema. A, idź mi, ja muszę tu najpierw pozbierać. Ło.
Jep. Uleczymy się trochę. No nie. Właściwie gdzie była ta biksa jeszcze raz? Naładujemy się. Nie. No. O szajs. No cóż, spanęliśmy. I na tym będziemy kończyć ten odcinek, więc na razie.